Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W lokalnych derbach kaliskiej okręgówki Victoria Laski przegrała z Pogonią Trębaczów 1-4. Trębaczowianie tydzień wcześniej sprawili dużą niespodziankę, wygrywając z liderem. Czy była obawa, że najsłabszą drużynę piłkarze trenera Jarosława Karnasiewicza mogą zlekceważyć?
Podchodzimy bardzo poważnie. W ostatniej kolejce wygraliśmy z liderem i mamy jeszcze szansę na utrzymanie. Na tą chwilę 5 zespołów leci i te punkty są bardzo potrzebne.
Bartosz Bęś i jego koledzy z Pogoni z szacunkiem podeszli do niżej notowanego przeciwnika. Bartek, dzisiaj z Wiktorią Laski gracie, to jest ostatni zespół w ligowej tabeli, ale co, lekceważycie rywala?
Nie, w żadnym wypadku. Będziemy do tego meczu podchodzić tak jak do każdego innego. Naszym celem jest przede wszystkim zgarnięcie kolejnych 3 punktów, bo one są teraz nam bardzo potrzebne.
Czasami patrząc na waszą grę, to aż trudno uwierzyć, że wy nie macie więcej tych punktów. Brakuje co? Skuteczności chyba, co?
Myślę, że przede wszystkim skuteczności. Też w niektórych meczach brakowało na pewno trochę szczęścia, bo swoje szanse mieliśmy, ale tak właśnie było, nie wykorzystaliśmy ich, przeciwnicy byli bardziej skuteczni. No jest to trochę nasza bolączka, zwłaszcza w tej drugiej części sezonu, ale mam nadzieję, że po ostatnim zwycięstwie, jakie w końcu uda nam się odnieść, wrócimy na dobre tory i zgarniemy parę kolejnych punktów w tym kolejkach.
Bartosz Bęś kilka minut po tej wypowiedzi otworzył także wynik spotkania. Po stałym fragmencie gry wykorzystał gapiostwo defensorów gospodarzy i z najbliższej odległości wpakował piłkę do siatki. Przyjezdni chwilę później powinni prowadzić 2-0, jednak niewykorzystana sytuacja zemściła się i to Wiktoria, dokładnie Szymon Balcer, wyrównał stan pojedynku. Miejscowi mieli 2 minuty później dogodną okazję, po której piłka odbiła się od poprzeczki. W drugiej części strzelali już tylko trębaczowianie. W 66 minucie trafił Błażej Ostry, a 10 minut później Radosław Wróbel. Wynik spotkania ustalił Wojciech Czech w 82 minucie.